Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, Bogusia Bugi Adryan. Miło mi, że jesteście na moim kanale wciąż. Być może pierwszy raz, w sumie kto wie, dlatego witam Cię serdecznie. Na co dzień uczę tańczyć bachatę i salsę w Warszawie. Jestem na Akademii Trenerów Mentalnych, żeby jeszcze lepiej, jeszcze bardziej profesjonalnie móc Tobie doradzić na zajęciach, bądź tutaj na kanale, w Twoich wiadomościach prywatnych i na moich social mediach. Słuchajcie, dzisiaj wyczekiwany temat przez wiele osób, była prośba, więc tada! Bardzo proszę, napisałam dla Was e-book o świadomym tańcu, mentalnej stronie tańca, czyli kurka wodna, co? Żeby się po prostu dobrze bawić tańcem, swój cel, który sobie osiągniesz, który jest dla Ciebie ważny, potrzebny, żeby był dla Ciebie spełniony, żebyś wiedział, wiedziała, jakie w ogóle czekają Ciebie etapy na dobrą sprawę, nie? Tutaj będziemy mówić oczywiście o tańcu, to jest najbliższe mojemu sercu, jedna z największych moich pasji, którą robię od 2000, którą spełniam jakkolwiek i progresuję od 2010 roku docelowo. No i chciałabym Wam co nieco zdradzić z tego e-booka, być może dla tych, którzy się zastanawiają, którzy co jakiś czas widzą moje jakieś takie, wiecie, tutaj można powiedzieć promo, informacje i tak dalej, jakieś rekomendacje od innych osób. No właśnie, żeby przypadkiem nie trzeba było się dłużej na przykład zastanawiać, albo żebyście wiedzieli, czy ten e-book, ta książka jest dla Was. Od razu powiem, że jest ona dostępna w OSM Power u Marcina Osmana, Kamili Kruk. Oni mi zaufali, więc to też już o czymś świadczy. No i oczywiście jedziemy sobie, moi drodzy, od początku mówiąc super szczerze, nie? Czyli tak, ucz się tańczyć świadomie, baw się tańcem. Ja od razu powiem Wam, moi drodzy, mam dwa monitory, tutaj dwa laptopy, więc będę starała się z Wami trzymać connection. Przepraszam z góry, jeśli będę uciekała trochę na bok, żeby móc też Wam przedstawiać jakkolwiek, co jest w ogóle w tym e-booku, nie? Mamy okładkę, jestem tutaj z Dominikiem Kostrzewskim, moim przyjacielem, moim jednym z pierwszych mentorów swoją drogą, który na szczęście jest ze mną do dziś, razem prowadzi ze mną zajęcia, przyjaźniliśmy się, mieszkaliśmy razem i tak dalej. Chociaż kto wie, jak będziesz oglądać za jakiś czas to nagranie, tfu, tfu, mam nadzieję, że będziemy wciąż współpracować, się dobrze ze sobą trzymać. No i słuchajcie, moi drodzy, co to jest turbo ważne w ogóle. Najpierw wspomniałam o tym, że od 2010 roku tańczę, to oczywiście też jest kim jestem, co robię, że się zajmuję, że pasjonuję się, bo zajmuję to może za dużo powiedziane, pasjonuję się psychologią między innymi, dlatego też poszłam na Akademię Trenerów Mentalnych, później na Akademię Mówców do Jakuba Bączka. Bardzo polecam, jeśli lubicie rozwijać na przykład swój kanał na YouTubie, chcecie podobnie jak ja na przykład motywować ludzi w mniejszej bądź większej skali, być może na scenie, być może w social mediach, tak, w wideo. To może być to dla Was również pomocne, nie? Albo żeby skorzystać z tego, albo żeby na przykład dzięki temu e-bookowi, którego napisałam dla Was, móc też taki cel sobie osiągnąć i w ogóle określić, czym to dla mnie jest, co to mi daje i tak dalej.
Więc lecimy ogólnie rzecz biorąc dalej. Wprowadzenie. Dziękuję uprzejmie wszystkim tym osobom, które na przykład zakupiły już tego e-booka w przedsprzedaży, czyli w momencie, kiedy w ogóle nie napisałam jeszcze za bardzo żadnych słów. Mimo wszystko zaufały mi poprzez moje lata pracy, poprzez te wszystkie zajęcia indywidualne, przez nagrania na YouTubie. To jest dla mnie wielka radość, serce rośnie i dziękuję Wam uprzejmie. Oczywiście nadal jest on dostępny, niezależnie kiedy go będziesz to wideo oglądać, więc się nie przejmuj. Ucz się tańczyć świadomie, baw się tańcem. W ogóle po co to? Słuchajcie, moi drodzy, historia jest dość chyba prosta. Zresztą sami ocenicie w swoich głowach, możecie dać mi później konstruktywny, poproszę, feedback. Zauważyłam w swoim otoczeniu, że ludzie, którzy tańczą, a na początku, na przykład jeśli mieli taką wolę tańca, chcieli się nauczyć tańczyć, no to byli szczęśliwi albo w jakiś sposób zestresowani, ale ta trema nie była taka mega blokująca i na zajęciach podstawowych tych początkujących po prostu, znając już pierwsze kroki, potrafili się bawić tańcem. Oczywiście wiadomo, ludzie są różni, dla jednych taniec jest neutralny, dla innych jest bardzo ważny, dla innych jest totalnie nieistotny i to jest okej, nie? Też fajnie, żebyśmy na to zwrócili uwagę. O tym też troszkę mówię, w sumie bardziej pod koniec e-booka, że Twój cel nie musi być celem kogoś innego, żeby być na tym tolerancyjny, żeby być tolerancyjnym do tego wszystkiego, ale na spokojnie. I wracając do tego, o czym wspomniałam na samym początku, zauważyłam, że im dalej w las, im więcej umiesz i powinieneś, teoretycznie powinieneś, fajnie by było, żebyś bawił się bardziej tańcem, bo już masz ten wachlarz szeroki i tak dalej, to o dziwo wchodzi większa presja. Albo porównujemy się do innych, że jesteśmy na tych i na tych zajęciach, powinniśmy być na przykład gdzieś dalej, a na przykład to się nie wydarza. Jestem ciekawa swoją drogą, czy miałaś już taką myśl, będąc na jakimś kursie tańca, widząc jak ludzie bardzo różnie progresują, być może Tobie szło od razu bardzo dobrze, a być może miałaś jakieś wyzwania, nazwijmy to z tym, i nie zawsze było dla Ciebie okej, że na przykład w innym tempie przyswajasz wiedzę, albo inaczej wychodzą Tobie jakieś na przykład figurki, albo jakiś ruch, coś jest dla Ciebie na przykład kwadratowe, sztywne, coś inne jest dla Ciebie ciekawsze na przykład. No i nie zawsze być może potrafiłaś sobie z tym poradzić. O tym też jest w tym e-booku, nie? Co z tym zrobić i tak dalej. No i słuchajcie, tutaj też w tym samym prowadzeniu poprosiłam osoby, które czytają go, żeby nie przeskakiwały żadnych etapów, żeby nie przeskakiwały rozdziałów, żeby robiły wszystkie zadania, bo uwaga, ten e-book ma ponad 20 zadań, ma też challenge, ma też wyzwania, ma też szereg propozycji, uwaga, propozycji, które możesz wprowadzić od zaraz, od teraz, od tego momentu czytania, tak? Jak poprawić swoją koncentrację, koordynację, że warto na przykład ćwiczyć, tak? Swoją pamięć, w ogóle jak ćwiczyć pamięć, jak można rozwijać swój umysł, tak? I z jaką perspektywą fajnie jest pójść na przykład na kurs tańca i na jaki kurs tańca pójść swoją drogą. O tym troszeczkę też nagrywałam na YouTubach swoją drogą.
Aczkolwiek wiadomo jak jest. Część z Was pewnie oglądała to wideo, na przykład jak zacząć tańczyć, tak? Czyli że dany styl może być dobry dla Ciebie, dla Twojej koleżanki już niekoniecznie, albo dany instruktor może być bardzo ciekawy, inspirujący dla Twojej koleżanki, a Tobie na przykład nie będzie pasować i to jest, mój drogi, moja droga, okej, nie? Słuchajcie, model rozwoju umiejętności. Myślę, że od tego warto zacząć. Ogólnie nie będę oczywiście streszczać całego e-booka, umówmy się, bo to też nie o to chodzi, ale myślę, że na tym fajnie jest jakby na ten moment przystanąć na sekundkę. Jak wygląda model rozwoju umiejętności? Słuchajcie, cofnę sobie delikatnie. Mam nadzieję, że troszkę widać. Pewnie napisy są troszkę mniejsze, więc będę Wam jakkolwiek czytać, tak, żeby było Wam wygodnie. Słuchajcie, lecisz na kurs tańca. Być może jesteś jeszcze przed tą decyzją, a być może masz już ją za sobą. I słuchaj, masz start. Decyzja, okej, idę. Idziesz na kurs tańca po pierwszym tygodniu, miesiącu, jakkolwiek. Jest jakiś taki boom, jakieś takie otwarcie, tak? Potrafisz zrobić pierwsze kroki, potrafisz skoordynować ręce z nogami i tak dalej, obrócić się być może, złapać kogoś za ręce i być może za pierwszym razem jest to dla Ciebie paraliżujące, że trzeba złapać ten kontakt, tak, bezpośredni, wzrokowy, też jakkolwiek cielesny, tak, na przykład w baciacie, w salsie on jest, jakby nie patrzeć, w innych stylach tak samo. No i to jest Twój taki pierwszy szok, takie wow, nie, że potrafisz coś zrobić, ta pierwsza trema poszła, wcale nie jest aż tak źle, nikt tam Ciebie jakoś specjalnie nie skrytykował, tak jak mogłoby Ci się to wydawać, nikt Ciebie tam nie oceniał. Różne myśli mamy w głowie, to przynajmniej dość często o tym słyszę, że gdzieś tam nie do końca jest to takie proste. No i słuchajcie, moi drodzy, fajnie, jest pierwszy szczyt, czyli pierwsza satysfakcja z tego, że uwaga, mamy już jakąś wiedzę, jakiś zasób informacji, jakiś zasób umiejętności, coś już przyswoiliśmy dla siebie. I to jest spoko. O tym też częściowo mówiłam, ale nie rozwijałam tego bardzo. To jest Twój tak zwany pierwszy szczyt. No i uwaga, ja to narysowałam dość tak spiczaście. Szpiczaście? Wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. Docelowo zwykle sinusoida jest przynajmniej rysowana jako zaokrąglenie, mi tutaj wyszło bardziej takie, wiecie, ale to nie ma znaczenia. Docelowo chodziło bardziej mi o sinusoidy, nie potrafiłam tego tak ładnie zrobić. Stwierdziłam, że dobra. No i słuchajcie, po tym szczycie najczęściej zaczynamy sobie bardziej to urealniać, czyli to, że na przykład jest jakaś droga przed nami, że inni są troszkę dalej, że ten pierwszy moment od tego, że nic totalnie nie wiedziałeś, nie potrafiłeś, nie potrafiłaś zrobić, a teraz potrafisz zrobić jakieś pierwsze elementy, już potrafisz się uśmiechnąć do drugiej osoby, zatańczyć być może z nią, albo jakoś tam się poruszać do muzyki, miały miejsce, a teraz są kolejne elementy, które nie zawsze nas będą wspierać, nie zawsze będą nas motywować do tego, bo wiemy, że jeszcze wiele elementów jest przed nami. Niektórzy się poddają z tego względu, dla innych to jest wystarczające, bo to był ich cel, żeby po prostu na przykład bawić się na imprezie z drugą osobą i to będzie im wystarczyć, a dla innych będzie to moment zatrzymania Zamyślenia się, rozmyślenia się w tym momencie i teraz decyzja, czy idę w to, czy kurczę, to mi wystarczy, albo to mnie przerasta, nie? Jest mały spadek w tym momencie, jak gdzieś tam rozkminiamy, przepraszam, mnie jakoś tak denerwują, jak rozkminiamy, czy to jest ta droga, czy nam się podobają jednak ci instruktorzy, czy ta grupa mnie porwała, muzyka czy mi nie przeszkadza, czy te kroki wystarczająco dobrze mi się stawiało, czy jednak mi się myliło i tak dalej, czy widzę siebie w ogóle w tej drodze, czy jeszcze nie. Spadek, taka refleksja, nazwijmy to. Okej, w momencie, kiedy myślimy, że chcemy to zrobić, w sumie nie było aż tak źle, jak nam się wydawało, lecimy, słuchajcie, dalej. I wchodzimy w tak zwany etap stagnacji, czyli rozwoju, krótko mówiąc. Ja to tak nazywam roboczo oczywiście. Fasa paleteau. I słuchajcie, tam uczymy się tańczyć do muzyki, czyli słuchać też rytm, czyli powtarzać dużą ilość razy, na przykład podobną ilość sekwencji. To oczywiście nie jest tak super turbo łatwe, nie ma co się oszukiwać, bo proces ten trwa dość długo. I teraz dlaczego trwa paleteau tak długo, ten proces stagnacji? No bo zazwyczaj, ja też o tym troszkę piszę, wyobraź sobie, na co dzień w ciągu swojego życia zaczynałeś od uczenia się chodzić, przewracałeś się x tam razy, pewnie tego nie pamiętasz, tak samo jak i ja, rodzice pewnie Ci o tym powiedzieli, kto wie, może nagrali kiedyś takie wideo, że Ciebie uczyli i tak dalej, nie wiem, ale docelowo uczysz się, tak, przewracasz, różne rzeczy robisz i dajesz sobie to prawo do porażki tak zwane, o którym ostatnio dość dużo nagrywałam na swojej stronie Bogusia Adryan, trener mentalny na Facebooku. Zachęcam Ciebie do polubienia, do obserwowania, też do zajrzenia, co tam w ogóle dla Ciebie tworzę, też za darmo, więc korzystaj na zdrowie. Ale mimo wszystko idziemy do przodu, tak? Dostajemy jakieś wsparcie od instruktorów, od grupy, miejmy nadzieję, jeśli nie, to warto jest zmienić tą grupę, żeby się nie stresować, bo każdy, uwaga, każdy przechodzi przez ten etap. Nie ma osoby, która by na to nie przechodziła. No i słuchajcie, mistrzem się nie rodzi, tylko się staje. W momencie, kiedy pracujesz. Jeśli sobie odpuszczasz, to siłą rzeczy troszkę zmniejszasz jakby swoje kompetencje i jak wracasz do tego, siłą rzeczy trzeba najpierw nadrobić, żeby później pójść dalej. No i to jest między innymi to paleteau, czyli ruszasz nogami, ruszasz rękoma większość swojego życia, ale uwaga, Twoje ciało, no jeśli chodzisz na jakieś stretchingi, rozciągania, jakąś siłkę, no to tam aktywujesz ciało, ale docelowo w dużej mierze to ciało jest dość usztywnione, więc jakby kolejnym etapem wraz z rozwojem na przykład nauki będzie to, żeby Twoje ciało też jakoś w jakiś sposób rozruszać, nie? Żeby czuć się komfortowo, żeby się nie martwić, mówiąc wprost, tak? Co tam się zadzieje.
No i słuchajcie, później w pewnym momencie, kiedy już na przykład zaczynamy, słuchajcie, rozumieć, co się dzieje z tą muzyką, zaczynamy też przyswajać tą wiedzę, jest to już dla nas troszkę łatwiejsze, jakkolwiek może trochę przyjemniejsze, zaczynamy mieć kolejną satysfakcję z tego, że gdzieś tam ta muzyka już nam może nie przeszkadza, może coś tam się już zaczyna dziać, może nawet jestem w stanie spojrzeć na drugą osobę, się do niej uśmiechnąć, może powiedzieć jej kilka słów i jestem w stanie to skoordynować. Czyli jest to kolejny wzrost, tak, który prowadzi na przykład do kolejnego szczytu, czyli tak zwanego Twojego sukcesu, że zaczynasz kolejne kompetencje przyswajać i przede wszystkim je to już nie tylko przyswajać, ale też wdrażać, jesteś z nich usatysfakcjonowany. No i oczywiście ta jakby sinusoida idzie do góry, czyli uwaga, nie idzie w linii prostej, tak, konstans, tylko idzie do góry. Co to oznacza? Że nawet jeśli na przykład mamy jakąś przerwę, tak, w nauce tańca, to i tak jakby idąc do góry i mając przerwę, na przykład zatrzymując się, nie spadniemy znowu do tego zera tak zwanego albo poniżej, tak, bo i tak już mamy jakieś kompetencje. Być może nie do końca zawsze pamiętamy, co to było tak w 100%, ale docelowo powtarzając sobie jakąś sekwencję, krok chociażby podstawowy, dużo szybciej go przyswoimy, przypomnimy go sobie, wprowadzimy w ciało, no bo mamy tak zwaną pamięć mięśniową, tak? Też świadomość ciała, no i ogólnie też najczęściej też to pamiętamy. No chyba że jest jakaś turbo, turbo długa przerwa typu 20-30 lat, no to wtedy może być ta pamięć mięśniowa, wiadomo, no siłą rzeczy osłabiona, albo jeśli chodziłeś bardzo krótki czas na zajęcia regularnie, albo właśnie nieregularnie, no to też ta pamięć mięśniowa będzie trochę osłabiona. Tym się nie przejmuj. Bardzo Cię proszę, tym się nie przejmować. Docelowo my, instruktorzy, jesteśmy po to, żeby Tobie pomóc, żeby Ciebie nie dołować, żeby Ciebie w jakiś sposób też wspierać i też motywować, pokazywać Ci też trochę realia, wiesz? Ja jestem zwolennikiem też tego, żeby no właśnie pokazywać realia. To nie zawsze jest tak słodko pierdząco na tych zajęciach, że wszystko jest idealnie i tak dalej. Swoją drogą osoby, które już tańczą, też są co nieco już uświadomione.